Powtarza się sytuacja sezonu 7 i posiadacze karnetu bojowego otrzymają 3 darmowe skiny, zaś wy wszyscy będziecie w stanie nabyć kilka darmowych przedmiotów z okazji ogromnej współpracy pomiędzy Epic Games a Marvelem. Hej wszystkim, z tej strony Jaju, a darmowe przedmioty to tylko wierzchołek góry lodowej. Zniszczone przez wulkan Tilted Towers, sklepowa Sadyba to także jedne z początkowych wątków, a w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się zmianom i przeciekom, o których zapewne nie było wam dane słyszeć, a zanim zaczniemy, to przypominam tylko o kodzie JajuUyT w sklepie. Jeżeli przymierzacie się do zakupu najnowszego Marvelowego zestawu, to pamiętajcie, aby to zrobić z moim kodzikiem, a jeżeli tego dokonaliście, to pochwalcie się screenem na Discordzie, do którego link macie w opisie. Tak też postąpiła widoczna szóstka, za co bardzo im dziękuję, podobnie jak i wszystkim wspierającym, ponieważ tacy widzowie napawają mnie wręcz dumą, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Ciągnący się już ponad kilka sezonów wątek poboczny dotyczący państwa skalniaków to coś, co końca mieć nie może, jednakże w najnowszej aktualizacji widać, że do ich zjednoczenia wiele nie pozostało, chociaż w sumie to miałbym pompeczkę, jeżeli pan Skała zwaliłby się na sam dół wulkanu albo się rozpuścił czy coś. Miejmy nadzieję, że ta historia miłosna skończy się dobrze, tak jak dobrze skończy się los Fortnite'owych superbohaterów, którzy rzucili rękawice Thanosowi. Dokładnie wczoraj do gry zawitał nowy tryb, który według mnie jest po prostu genialny i daje masę radochy. Widać tutaj troszkę delikatny dysbalans, jednakże jest to rzecz, na którą możemy przymrużyć oko, przynajmniej w świetle tych wszystkich wspaniałości. Epic Games, jak widać, w ostatniej chwili zdecydowało się na dodanie łuku Sokolego Oka, który według mnie jest drugą najlepszą bronią w całym tym trybie, jednakże tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, z broni nie może się nic równać toporowi Thora, który jest zdecydowanie najmocniejszy. Koniecznie zagrajcie w nowy tryb, ponieważ grając w niego regularnie będziecie w stanie nabywać darmowe nagrody, takie jak graffiti, emotki czy exp, a po wykonaniu 10 wyzwań z nowego wydarzenia otrzymacie ekskluzywną, epicką lotnię, która idealnie wpasowywuje się do waszego zestawu Czarnej Wdowy zakupionego za pomocą kodu JAJUYT. Tak, w innym przypadku będzie to beznadziejne połączenie. Nie będę wam podawał reszty nagród, aby wam niczego nie spoilerować. Gadamy o rzeczach oczywistych, a więc przyszła pora na to, co najciekawsze, czyli na sekretne zmiany w plikach, według których posiadacze karnetu bojowego będą w stanie nabyć 3 darmowe skiny i nie tylko. Pora na kolejny etap dogrywki, w którym to będziecie w stanie nabyć aż 3 skórki, a raczej to edycje stylów, a prezentują się one tak, no i muszę przyznać, że ów skórki wyglądają o wiele lepiej aniżeli ich podstawowe wersje. Wyzwania nie są ciężkie, a najważniejszym ich warunkiem jest zdobycie 87 stopnia karnetu bojowego.
Resztę dacie zrobić na pewno sami, ponieważ wyzwania są proste jak budowa cepa, jednakże prosta to na pewno nie jest fabuła naszej ulubionej gry. Wulkan wybuchnie już niebawem i według plików gry powróci meteoryt, jednakże ja sam myślę, że meteoryt znajdujący się w plikach gry to nie on, a swoista kula piroklastyczna, która wydobędzie się z wulkanu po jego wybuchu. Jeżeli uważnie słuchaliście, to wiecie, że wykrzywione wieże w końcu zostaną zniszczone razem ze sklepową Sadybą. W końcu, po ponad roku spekulacji, oczekiwań i masy trollów od Epic Games, nadeszła upragniona chwila. Wykrzywione wieże zostaną zniszczone, a jako dowód mam dla was kilkudziesięciosekundowy gameplay. Myślę, że nic dodawać nie muszę, bo skala zniszczeń jest ogromna, a więc pamiętajcie o kodzie JajuuYT w sklepie, ponieważ to tylko dzięki temu nagrywanie dla was codziennych odcinków jest w ogóle możliwe, a więc jeżeli szanujecie moją pracę, to wiecie co robić. Pamiętajcie, sub, łapeczka, a ja tymczasem życzę wam miłego dalszego oglądania, trzymajcie się i cześć.